Daria Pacańska, witam i zapraszam. Mówi o wojnie, wojnie, w której Polska ma być pionkiem. Aleksander Jabłonowski zdobył ogromną popularność po wywiadach, których udzielił w ostatnim czasie. Kim jest i co chce osiągnąć poprzez swoje wypowiedzi? Moimi Państwa gościem jest Aleksander Jabłonowski. Dzień dobry. Dzień dobry pani, dzień dobry Państwu. Dlaczego Aleksander Jabłonowski? Ech, zawsze Bo to była... nie jest pana prawdziwe. Nie, nie, to związku. jest mój pseudonim organizacyjny Związek Jaszczurczy. Ten pseudonim noszę od 76 roku, tamtego wieku, 1976 roku. No i tak zostało. Zdarzało mi się kilka razy udzielać różnych wywiadów na tematy, które mnie wyjątkowo paliły i zawsze przedstawiałem się jako Aleksander Jabłonowski, bo zawsze występowałem jako towarzysz Bractwa Jaszczurczego. Związek Jaszczurczy, to jest organizacja najstarsza w Rzeczpospolitej, powstała w 1396 roku. Za pieniądze króla Jadwigi. Skupiała w sobie mieszczan, szlachtę i chłopstwo, jej zadaniem było gnębienie krzyżaków, mordowanie rycerstwa, które szło na przykład w pomoc zakonowi krzyżackiemu, bardzo sobie to. a Jaszczurka jest ich symbolem, to jest takie zwierzątko, które jest i nie ma, jest i nie ma, jest i nie ma. Mhm, bardzo ja obrazowe. Tutaj jeszcze chcę mhm. wrócić do tego pseudonimu. Tak. Pod prawdziwym imieniem i nazwiskiem jest Pan reżyserem tak, tak. i aktorem. Czy to nie jest kolejna rola do odegrania, bo to się Panu zarzuca? Ja wiem, ja wiem. Szanowni Państwo, no cóż, no, bardzo mi przykro, że jestem aktorem, bo tak to już jest w naszej kulturze cy czy cywilizacji, że aktor nie ma prawa do własnych sądów. Ja czasami bywam aktorem, jak mi wpadnie rola, za którą mi dobrze zapłacą, Czasami bywam, natomiast nie jestem aktorem, nie mam duszy aktora. Natomiast taka refleksja nawet aktor, nawet największy pajac i komik, ma też prawo do własnego zdania. Chyba. Bo to jest tak, jak aktor maluje obrazy, no to nie może malować, no bo to jest aktor. A te obrazy są genialne, świetne. Aktor y, śpiewa piosenki to mówi się, że to jest śpiewający aktor. tak. Yy, aktor uprawiający ogródek no to aktor ogrodnik nie nie no musi udawać dajmy sobie trochę luzu nie czepiajcie się państwo bo ja się zacznę czepiać kto jakie za, wasze zawody jakie są czy powiedziałem kiedyś a hycel to ma prawo mieć własne zdanie wykonuje taki haniebny zawód łapie psy to on może coś powiedzieć wyrwij mi mu język hyclowi na przykład czyli nie ma rozdwojenia jaźni to co pan mówi pod pseudonimem jest zgodne z tym co pan myśli tak bo proszę państwa jak mnie zabiją na wojnie zabiją i tego i tego. Nie ma rozwojenia jaźni. Raz, raz będą zabijać. Tak. Pozwoliłam sobie przeczytać, najpierw obejrzeć mm -hmm. materiały z Panem, Pana wystąpienia, a później przeczytać komentarze. Wielokrotnie pojawiały się w takim tonie, jak zaraz przytoczę. Im bliżej szczytu NATO, tym więcej takich ruskich agentów będzie się pojawiać. Ta. Co Pan na to? No, zgadza się, zgadza się. Bo co to jest szczyt NATO, Szanowni Państwo? Odsyłam was do internetu. No, internet to jest broń, tak mówią mądrzy ludzie. Ale ta broń ma, jest obosieczna. My ją też mamy w ręku. Pamiętacie taką akcję akta, jak próbowano nam obywatelom zamknąć gębę? I politycy byli za. Przypominam, pan Tusk był za, pan Kaczyński był za, bo oni się chłopcy jeszcze wykonywali polecenia, a się zreflektowali, że naród się zdenerwował. Wychodził na ulicę, sam chodziłem krakowskim przedmieściem, wielka manifestacja przeciwko akta i się panowie politycy zdenerwowali i wystraszyli i wycofali. I mamy internet. Ale... Wchodźcie do internetu. Nie mam żadnych złudzeń. Doktryny amerykańskie, wojenne obowiązują dalej. Pierwsza doktryna pana Brzezińskiego. Napisał ją w książce Plan Gry. Odsyłam. Nie zostaje nam żadnych szans. Mamy być użyci jako piłka w tej grze. Więc im bliżej na to, tym bliżej wojny. Teraz. Chce, teraz. Pan, chce pan powiedzieć, że Amerykanie chcą nas doprowadzić do wojny, wykorzystać nas, tak, żeby rozpocząć wojnę? Ale oczywiście, że tak. A myślicie państwo, że Amerykanie to nas kochają? No to zauważcie państwo, oni tu przyjeżdżają, mówią, że nas będą bronić. Czyli zakładają, że mogą za nas zginąć, tak? Ale wiz nam nie zniosą. No to taki szczególik. Wiz nam nie zniosą, ale zginą za nas. Bo to oni mają w nosie Polskę. Gdzie jest Polska? Co my robimy? Oni mają za zadanie rozbić Europę. Przytoczę. Ale jesteśmy w sojuszu, jesteśmy w NATO. No to dobrze. Chce pan powiedzieć przez to, że mamy wyjście z NATO? Mamy wyjście nie, nie z chcę Unii tego powiedzieć. Jestem eurosceptykiem, ale o ironio, ta obecność w Unii Europejskiej ochroniła nas już kilka razy, na przykład przed żywnością genetycznie modyfikowaną, przed firmą Monsanto i chroni nas w tej chwili przed TTIP. Jeśli wyjdziemy z Unii Europejskiej w tej chwili, to będziemy podani na tacy Ameryce jak parówka. Zrobią z nami, co zechcą. No dobrze, to jak rozwiązać to zagrożenie, o którym pan mówi? No Proszę bo pani. Z sojuszu wynika, że no te wojska no. jednak mogą się tutaj. A zadam pojawić. pani pytanie. A czy jakaś wojna nam grozi? Pani Dario? Mam nadzieję, że nie. Ja to wiem, że nie. Bo wbito nam w głowę mantrę, że Putin chce zaatakować Ale o tych Tak, ja mówię. Bo, bo to jest tak, wbito nam w głowę mantrę, że Putin chce zaatakować Polskę. Ponieważ kłamstwo pierwsze ukraińskie podaje się ludziom, że Putin zaczął wojnę na Ukrainie. Podczas gdy, przypominam Państwu kalendarz, Majdan wybucha w październiku, w październiku. W lutym jest eskalacja, padają zabici na Majdanie. A Putin anektuje Krym, odbiera Krym po referendum, bo tam są Rosjanie na Krymie, odbiera ten Krym. Musi go odebrać, ponieważ amerykańska flota wpłynęłaby do Sewastopola. To weźcie sobie państwo mapę, ale nie mapę Polski, tylko mapę Eurazji. Zobaczcie, jak wygląda Polska przy. Rosji, jak mrówka przy słoniu. Ja jestem kawalerzystą i my znamy taki, takie powiedzonko, tylko idiota się kopie z koniem. Nie mamy szans. Czy się... chce Pan powiedzieć, ta... że nam jest bliżej do Rosji niż do Amerykanów? Tak, oczywiście, dlatego że to jest nasz sąsiad, a Amerykanie nie są naszymi sąsiadami, to są bandyci, którzy rozbijają pokój na świecie. To oni są winni tego całego eksodusu imigrantów muzułmańskich. Premier Orban w internecie to mówi wprost. Możecie Państwo znaleźć na YouTubie. Premier Or Orban mówi, że za imigrację islamską na Europę odpowiedzialny jest rząd Stanów Zjednoczonych. Więc ja powtarzam za panem Orbanem, bo ja to widzę. Bo ci imigranci mają zniszczyć nasze życie tutaj, rozbić to wszystko, bo Unia Europejska jako twór gospodarczy jest wrogiem dla Stanów Zjednoczonych, bo zagraża, zagrażała, bo już teraz nie, zagraża mu ekonomicznie. To powiedział Jacques Delors, minister spraw zagranicznych Unii Europejskiej w 1989 roku, że Unia Europejska pokona gospodarczo Stany Zjednoczone. I powiedział prawdę, ale oni tam też siedzą, słuchają i patrzą. I proszę bardzo, szanowni państwo, cofnijmy się. Irak, Libia, Syria. Kto destabilizuje mm. tę sytuację na świecie? No przecież nie Rosja. Ja wiem, bo w Polsce to jest tak, jak nie jesteś z Amerykanami, to musisz być ruskim agentem. A pan z kim jest? Z Polakami. Bo bo ja pan sobie... tak mówi, jakby pan chciał zachować dobre imię Rosji, e, z, pokazać, że Amerykanie są źli. E, gdzie w tym Polska? Polska ma przeżyć, bo jeśli zostaniemy użyci zgodnie z doktrynami amerykańskimi, które odsyłam do internetu, doktryna Brzezińskiego doktryna Wolfowica, doktryna Szaranskiego, doktryna Busha. Oni potrzebują osłabić Rosję, żeby Rosja wzięła z nimi sojusz przeciwko Chinom, bo Chiny są dla nich zagrożeniem. Na razie Rosja jest z Chinami, więc muszą zrobić taką wojenkę, która, bo oni nie będą walczyć z Rosjanami, Amerykanami. Dobrze, a jaki stosunek ma Rosja do nas? No coraz gorszy, bo my za, jesteśmy szczuci, przez Amerykę, mamy opinię amerykańskiego harcownika. Czyli, szanowni państwo, powtarza się, powtarzają się stare scenariusze. Tak, Anglia w 1939 roku nas wkopała w wojnę z Niemcami, mimo że Piłsudski powiedział wyraźnie, do Beka idioty: Nie wchodź do wojny jako pierwszy. Zrób wszystko, żeby nie wyjść do wojny jako pierwszy. I Bek, człowiek próżny i głupi. Jak się okazało, bo zabrakło marszałka, to się okazał głupcem. Podpuszczony przez Anglików. Mówi o tym bardzo wielu ludzi. Mówi pan Michalkiewicz o tym, pan Brown o tym mówi, naukowcy o tym, historycy o tym mówią. Anglicy powiedzieli: Bicie się, bijcie, my wam sprzedamy broń, której jeszcze nie produkujemy. To i, i, i Beck, zaczarowany tymi obietnicami angielskimi, rozpoczął wojnę. Z, Dobrze, z to co w takim razie mamy zrobić? Wygonić Amerykanów z Polski? Proszę pani ogłosić neutralność ogłosić neutralność, bo tam nie dajcie się, zaprogramowani jesteśmy, że Putin chce wejść do Polski. To, szanowni Państwo, to jakby chciał wejść, to najlepszy moment wejścia do Polski było za Tuska, bo nie było armii żadnej już, ani ducha bojowego nie było, bo pan Klich zdemontował wszystko. Słyszałem pana generała Skrzypaczaka, tak? Skrzypaczak, przepraszam, mile nazwisko. Wyraźnie powiedział, Klich osłabił Polską Armię Zawodową, szczątkową. To, to najlepszy moment byłoby wejść i połknąć nas jak, jak pies muchę, ale nie, zobaczcie Państwo, Putin czeka, aż tu się wszyscy zjadą, wszystkie armady kanadyjskie, francuskie, angielskie, amerykańskie i wtedy Putin zaatakuje. No proszę Państwa, wojna się wywołuje z nienacka, żeby najmniejsze straty, ale po co mu tu wchodzić? Po co mu tu wchodzić? Zastanówcie się, co by osiągnął, tylko nie porównujmy się z Ukrainą. Bo tam 95% obywateli na Krymie jest to są Rosjanie, którym zabroniono mówić po rosyjsku. Taki był ukaz Ukrainy. Już pomijam, że, że to był zamach zbrojny stanu, obalono legalnie wybranego prezydenta. To był zamach stanu. Wiktoria Nuland, asystentka Johna Kerry'ego, przyznała się w kongresie, że kosztowało to Amerykę 5 miliardów dolarów. Ona to powiedziała, że. Stworzenie społeczeństwa otwartego kosztowało Amerykę pięć miliardów dolarów, ale przypominam kalendarz. To Unia Europejska odmówiła Janukowiczowi przyjęcia Ukrainy do Unii. Taka jest kolejność, to Unia odmówiła, stawiając takie warunki, że których Ukraina by nie spełniła. Zrobiono ten zamach stanu. Tak, ale jaka, zostajemy przy Polsce, jaka jest rola Polski? My jesteśmy po prostu według Pana, nie wiem, poligonem? Tak, na którym... krajem frontowym, tak, krajem frontowym. Tu się ma rozegrać lokalna wojenka, według, zgodnie z doktrynami, bo się A Polacy... to nie jest przesada, to jest stawianie Polski właśnie w takim Nie, bo mamy, my mamy wdrukowane w głowę, że jesteśmy, anty... proszę Państwa, jesteśmy na czwartym miejscu po Ukraińcach, Amerykanach, Ukraińcach, Turkach których losjanie nie lubią, ponieważ to jest propaganda. Na, z nas się robi rusofobów. Oczywiście, PRL, II wojna, ale szanowni państwo, na miły Bóg, Sowiety tu siedziały za zgodą Amerykanów. To się stało w Jałcie, w Teheranie, Jałcie, w Poczdamie. To Amerykanie nas zdradzili i sprzedali, oddali nas ruskim. Przecież Trochę, trochę do historii. Ja stykałem się z ludźmi, którzy walczyli w 1939 roku. To byli moi wychowawcy. To była ohydna, wulgarna zdrada. Roosevelt, Churchill to bydlaki. Niech idą do piekła, niech się w piekle zesmażą do końca. To była zdrada. Wystawienie nas całkowicie Rosji, zdradzenie sojusznika. Ja wiem, to śmieszne w ogóle w takich kategoriach mówić, ale to jest fakt. To jest fakt. Ja bym chciała jeszcze y, mhm. przy Polsce pozostać. Co pan myśli o tym rządzie, który jest teraz, o opozycji? Wie pani, jest problem. Jak pan ocenia ich działania? Yy, była taka, była, był taki plakat, taka akcja, była Ministerstwa Zdrowia y, Publicznego o papierosach. Yy, na tym plakacie był człowieczek w czapce, w bejsbolówce, ale zamiast twarzy miał dwa pośladki. A między pośladkami papierosa i był napis, papierosy są do... Opozycja jest jak te papierosy, beznadziejna. beznadziejna. A jaki jest polski rząd? Pa, polski rząd, jest polski rządząca? rząd się, wie pani, polski rząd, co to znaczy polski rząd? Ja nie wiem, kto rządzi. Czy rządzi pani Szydło, czy rządzi pan Kaczyński? Wiem jedno, że oddajemy wszystko Amerykanom. Dla przykładu powiem państwu: w, w Lublinie wczoraj witali Lublinianie yy, amerykańskich dragonów, drugi pułk kawalerii. I byli tam koledzy, którzy protestowali przeciwko temu. Policja ich tam spisała, i okazuje się, że Amerykanie byli tu nielegalnie. To moi koledzy mieli legalne pozwolenie na protest, a Amerykanie nie mieli nic. Wjechali do Polski, łamiąc wszelkie polskie prawa, z bronią na czołgach. Ja przepraszam, ja powiem tak, tak trochę kolokwialnie. Tak. Czy pan się nie uwziął na tych Amerykanów? Proszę pani, może się uwziąłem. I obym się Wszystkie myli. nieszczęścia, to tak. a co, wina a, a, jest Amerykanów. A, szanowna Pani, a Irak to co? A Libia to co? A te miliony emigrantów to skąd się wzięły? Same z siebie? Zniszczenie Iraku, zabicie Husajna. Tam nie było broni masowego rażenia. Przecież nawet, nawet te arbitraże międzynarodowe sądy oświadczyły, nawet się sami przyznali, że nie było broni masowego rażenia. Zabito Husajna, bo przejęto jego ropę. Stworzono państwo islamskie, z którego nie potrafiono go zlikwidować. Dopiero Rosjanie trzy dni ataku i po państwie muzułmańskim. Rozbicie Kaddafiego, który trzymał to wszystko w garści, i otwarty jest ten korytarz na Europę. Leją się. Profesor Wolniewicz o tym mówi. Ja nie jestem autorytetem intelektualnym, ja tylko jestem człowiekiem oburzonym, który patrzy na to i widzi, widzę to od lat. A Jugosławia, a bombardowanie Belgradu. Zostało potępione przez y, Trybunał Haski w Hadze, że był niezgodny z Romami. B Zabijano dziennikarzy telewizyjnych y, y, jugosłowiańskich, serbskich w Belgradzie, bombardowano y, Serbię z zubożonym uranem. Na miły Bóg. Robił to, robił to Clinton, który miał w piątek mieć impeachment, dlatego że zadawał się z Lewiński. Dobrze do, Trump powiedział, że musiał się zadawać z Lewiński, bo żonę ma tak paskudno, że już mu tylko asystentki zostały. Ale stawia pan Amerykanów e, ponad. E, inaczej, Rosjan ponad Amerykanami, ale Rosjanie też nie zawsze mieli. Szanowna Pani, to jest nasz sąsiad. Nie uciekniemy od sąsiada. Róbmy z nim interesy, układajmy się godnie, bo kto się bije z sąsiadem, Musi być niespełna rozumu. Dobrze, to... Rosjanie nie mają roszczeń terytorialnych wobec Polski. To Ukraińcy, którzy wyciągnęli na sztandary morderców z rzezi Wołyńskiej, zrobili z nich bohaterów narodowych dekretami Dumy. I nawet jest napisane, że kto będzie podważał bohaterstwo Suchowicza. Do kryminału. A przypominam, to był rzeźnik Wołyński. Teraz nasz rząd wysyła ambasadora, który jest przeciwko dekretowi Sejmowemu o zbrodni Wołyńskiej. Ten pan ambasador nazywa się pan Piekło. A nasz pan minister spraw zagranicznych przypomina roztopione masło na oknie od strony południowej. Bezwolny człowiek. Pani Szydło, bardzo zacna pani, bardzo ładnie mówiąca, jest bezwolna. Proszę Państwa, co robi nasz rząd? Co robi nasz Sejm? Ano zmienia nazwę Akademii Obrony Narodowej, taka akademia, zauważcie Państwo, jak ładnie, obrony Narodowej. Mamy dwa piękne słowa, obrony i narodowej. Zmienia tę nazwę uchwałą Sejmową. Senatorzy się za chwilę będą na to, nad tym pochylać. Na Akademię Sztuki Wojennej. Czy Pani to słyszy? Akademia Sztuki Wojennej. Ludzie. Ludzie, to my już się nie mamy bronić. My już będziemy sztuk wojennych produkować i oni zdobędą świat. No właśnie, ale jeśli. Yy... To pani szydło, przepraszam, pani Dariusz. Pani szydło, pani ma syna księdza. Zgadza się pani z tym? Mamy, mamy naprawdę kształcić, co to my klausewice, Napoleony Bonaparte, jesteśmy Juliusze Cezare? Co to my zamiast się skupić na obronie ojczyzny, stworzyć armię, cykl wychowawczy i broń atomową własną. Bo niestety tak jest, szanowni państwo, kto ma broń atomową, tego szanują. Korea Północna, a k tam plują na ta nich. Ja wiem to nieprzyjemne państwo może być, nie byłem tam. Ale respekcik jest, respekcik jest, bo ma broń atomową. A co by szko nam szkodziło? Niemcy by byli tacy malutcy. Niech sobie Amerykanie siedzą w Niemczech, pilnują nazistowskiej bestii, żeby nie, nie wyrosła, bo ona wyrośnie im więcej tam będzie muzułmanów, to te ruchy nazistowskie niemieckie będą pączkować jak na drożdżach. Więc jak będą tam Amerykanie, to będą ich trzymać za pysk ten germański, krótko, zwięźle. Bo nie łudźmy się, jeśli będziemy agresywni do naszego sąsiada i będziemy amerykańskim harcownikiem i będziemy ciągle grozić wojną i produkować te propaganda. Ale tutaj nikt na razie chyba nie grozi wojną. Grożą nam wojną, mówiąc, że Putin zaatakuje Polskę. Ja to słyszę. Od, proszę pani, od 2010 roku to słyszę, że Putin zaatakuje Polskę. Powtarzam państwu, jeśli człowiek o nazwisku Orzeł mówi, że Putin zaatakuje Polskę i w trzy dni dojdzie do przemyśla, ale on jest za słaby, bo w drugim uderzeniu przyjadą Amerykanie i odepną y, Rosjan, to zastanówcie się, jak pan redaktor Orzeł o tym wie, to generałowie rosyjscy nie wiedzą, że są słabsi? Atakować Polskę? Wiązać się tutaj z Polakami, którzy. Zaraz mu stworzą partyzantkę, a kim on by nas pilnował? Ile to milionów żołnierzy by musiało to być, żeby nas pilnować? Po co mu to? Wystarczy, jak embargo zdejmie, i będziemy go po rękach całować, bo nasze świnie tam będą szły do jedzenia. Nacechowuje pan Rosję wieloma pozytywnymi cechami. E... Nie, ja wiem, co to jest Rosja. To jest imperium wielkie, gigantyczne, i to jest nasz sąsiad. I gadam jak ruski agent, ale ludzie, ja się nie godzę, żeby. Kilka, sto, kilkadziesiąt jest tysięcy. Jest pan tym agentem, czy pan nie jest? Powiedzmy e, konkretnie. Ja jestem Polakiem i nie godzę się, żeby młodzież polska ginęła za amerykańskie interesy. Bo umrzemy z honorem, jak w 1939 roku, proszę państwa, biliśmy się z honorem z Niemcami, zginęliśmy, straciliśmy państwo, straciliśmy y, zabytki kultury, y, y, straciliśmy, wiecie ile narodu? 10 milionów Polaków um, zginęło w II wojnie światowej. Mówi się nam o sześciu. 10 milionów. Ja się nie zgadzam na to, żeby młodzież polska ginęła w interesie amerykańskim, bo to leży w interesie amerykańskim. Panie Aleksandrze, tytułem zakończenia: e, mówi Pan o wojnie, mówi Pan, że Polska ma odegrać instrumentarną e, rolę. Tak, tej... nie jestem agentem rosyjskim, od razu mówię: nie jestem. Jakbym był agentem rosyjskim, szanowni Państwo, nie siedziałbym tutaj. Agenci działają w skrycie i po cichu. Mówi Pan też o wielu zagrożeniach. E... No. Widzi pan jakąś nić nadziei, że to się może nie potoczyć tak, jak pan mówi? I. Yy, czy... Widzę, widzę. Zapytam się, szanownych państwa, krótko, jesteście za wojną? I samo powiedzenie nie jesteśmy wystarczy? Tak, bo jeżeli nie jesteście za wojną, to szanowne matki, miejcie świadomość, że ta wojna się może zacząć od fałszywej flagi, czyli od fałszywego ruchu, od prowokacji. Scenariusze w Pentagonie są tragiczne, 100 tysięcy ofiar po stronie polskiej, one są w internecie, Amerykanie o tym wiedzą. Mam znajomych w Ameryce, oni mówią, że mówi się wprost, że Amerykanie jadą na wojnę do Europy Wschodniej. No ludzie, no przecież macie kontakt z Ameryką, dzwońcie, pytajcie, tam się nikt w bawełnę nie owija. Jest Pan zadowolony z jakichś działań Polski? Co Polska robi dobrze? Bo tutaj mówimy o wielu zagrożeniach, o wielu błędach, o tym, co robimy źle, robimy robi coś pani... dobrze? W czymś jesteśmy dobrzy, do no, pozytywnie się wyróżniamy w jakimkolwiek aspekcie? Tak, jesteśmy wspaniałym narodem, który jest oszukiwany co najmniej od 1939 roku, y, wprowadzany w błąd, wykorzystywany, y, a do, od 1989 roku jesteśmy ruinowani gospodarczo i intelektualnie też. Ja to widziałem, to się stało z mojego życia, mógłbym podawać tysiące przykładów. Y, dzisiaj się już wycofują z tak zwanej demokracji liberalnej, że ona była tragiczna. Co zostaliśmy w usługach? W moim mieście, w którym się wychowałem, było technikum mechaniczne, technikum samochodowe, technikum górnicze, technikum rolnicze, liceum pielęgniarskie. Nie mamy pielęgniarek, ponieważ zadecydowano, że ma ich o nie. Ale złe. Trwamy, Państwo, Szanowni, trwamy. Jeśli powiemy wojnie nie, to wygramy ten pokój. Tak jak powiedzieliśmy przeciwko aktom. Potrafimy się. Fantastycznie zjednoczyć. Nie ulegliśmy chorym ideom genderowskim na przykład. Nie ulegliśmy jako naród. Nie wprowadziliśmy ich. Nie jesteśmy za nimi. A jakiś procencik. Trzymamy się jeszcze prawa naturalnego. Na szczęście. Jeszcze Polacy myślą rozsądnie, bo jak się z ludźmi rozmawia, to potrafią powiedzieć, gdzie kaczka ma dziób, z której strony. To jest piękne. Natomiast no, jesteśmy rozbici. Mamy wspaniałą młodzież. Zabrakło armii, a ona sama z siebie krzesze ducha patriotycznego. Oby on nie został wykorzystany na chwałę innych. Nie będziemy się bili za wolność Amerykanów. Dosyć, szanowni państwo, bicia się za wolność waszą i waszą. Proponuję, trzymajmy się naszej wolności. Zdobył pan ogromną popularność w internecie. Co Ta. pan zamierza zrobić z tą popularnością? To co państwo, każdy z nas, ja, pani, pan, kolego, ty, jesteśmy wyjątkowo skutecznym elementem bojowym. Drukujcie w internecie, przekazujcie sobie informacje, piszcie, wejdźcie na doktryny amerykańskie, przekazujcie je w tysiącach linków, na lewo i prawo. To samo róbcie. To jest chwila. Jak to jest w tej, tej operacji? Wielka sława to żart. Nic z tego nie ma. Jeśli jest ta sława, to ją widzę tylko tak. Wszyscy myślimy podobnie. Gdybym mówił o klopsikach z makaronem, miałbym może 120 wejść. Ale mówię o wojnie i jest, obliczyli fachowcy, że w ciągu miesiąca zobaczyło mnie 2,5 miliona ludzi. To znaczy, że to zagrożenie wojenne siedzi w naszej głowie. To jest chmura A może świadomości. może to jest tak nieprawdopodobna, że ludzie aż nie. chcą posłuchać? Nieprawdopodobne, to bym powiedział, że. Mam żonę z Marsa, trzymam ją w szafie. Jak pani myśli, ile by ludzi obejrzało to? 200 osób? 300? To jest chmura świadomości zbiorowej. My to czujemy. Czujemy to. I yy, państwo to czujecie? No, będą Amerykanie lądować. Poza tym, najważniejsza rzecz. Obce wojska na polskim terytorium to hańba. Każdy, kto chce tutaj mieć bazy obcych wojsk, odsyłam do XVIII wieku. Tak się, tu stała armia rosyjska przez większość XVIII wieku. Skończyło się to naszymi rozbiorami. Zresztą rozmawiałem kiedyś, że Rosjanie żałowali, że nas rozebrali w sumie potem. Bo same kłopoty tylko z tego mieli. Czyli znowu Amerykanie. Amerykanie to gangsterzy. Pani Musimy Dario. postawić już. Tak, Szanowni Państwo, zdanie. nasza młodzież nie będzie ginąć za niczyje interesy, za żadnego brzezińskiego. Odsyłam was, doktryna Brzezińskiego. Nie będzie ginąć. Nie damy ani jednego polskiego młodzieńca, żeby zginął. A jeśli się będzie wyrywał, to odbierzcie mu obywatelstwo, ubierzcie w amerykański mundur, niech się bije jako Amerykaniec, ale nie w polskim mundurze. I stawiamy kropkę. Mhm. Dziękuję bardzo mhm. za rozmowę.